Ani długo nic nie nagrywałem, ale czasy nam się bardzo zmieniają i jest bardzo ciekawie bądź nieciekawie dla niektórych. I zostałem zachęcony wręcz do tego, żeby nagrać coś bardzo krótkiego, ponieważ 2 lata temu, kiedy nagrałem pierwsze filmiki namówionego, mówiłem między innymi o finansach, o tym, jak się nie zadłużać, jak nadpłacać to, co mamy i tak dalej. W międzyczasie wydaliśmy też książkę taką ciekawą, Całkowita przemiana finansowa, która ostatnio została polecona na profilu Grzegorza Kusza, gdzie rzeczywiście zasypało nas <laughs> zamówieniami na tą książkę i jesteśmy w trakcie dodruku, ale jednocześnie gwarantujemy też, że można ją kupić teraz w bardzo niskiej cenie, z gwarancją, że 2 czerwca otrzymacie tą książkę właśnie w dobrej cenie jednocześnie, a i dostaniecie też e-booka jako prezent, więc można zamawiać do 2 czerwca, jest fajna cena. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jesteśmy w trakcie, kiedy stopy procentowe rosną niemiłosiernie, co powoduje wzrosty potężne rat kredytu. I jeśli ktoś, nie wiem, słuchając nas, pamiętam 2 lata temu dostaliśmy komentarze również, że po co nadpłacać, lepiej inwestować, to dzisiaj, jeśli te inwestycje nie przyniosły takich rezultatów, jakie by miały przynieść, to raty rosną diametralnie. My z naszego kredytu, który mieliśmy, o którym opowiadałem w tym filmiku 2 lata temu, nasza rata wzrosłaby prawie 100%, co dałoby ratę na ponad 20 tysięcy złotych, co jest szaleństwem. I tego szaleństwa dzięki Bogu nie doświadczamy w tym momencie, ale wiem, że wielu z Was doświadcza. I kochani, to nie jest najgorszy moment, żeby zacząć robić coś, co uwolni Was finansowo. I nie będę tutaj mówił o różnych rzeczach, ale ten człowiek wyprowadza ludzi z długów od lat, od lat. I zawarł bardzo proste rady, bardzo praktyczne rady, jak zastosować je, aby móc jak najszybciej stać się wolnym finansowo, aby nie być nikomu nic dłużnym. Także zachęcam Was do przeczytania i jeszcze jest ten czas, kiedy można ratować te budżety, bo prawdopodobnie nie będzie nic lepiej, a kolejne miesiące przyniosą nam kolejne niespodzianki finansowe w naszej gospodarce, w naszych kredytach, w cenach, w tym, co jest przed nami. Także tyle. Bardzo krótko, ale zachęcam Was, żeby się nie załamywać, ale żeby mieć nadzieję, że można to jeszcze wszystko naprawdę naprawić albo po prostu sprężyć się i przed jeszcze większymi problemami się ustrzec. Także zachęcam Was serdecznie. Całkowita przemiana finansowa, kiedy <laughs> mówiłem o niej tam 2 lata temu, kiedy wydawaliśmy tą książkę, to zainteresowanie było, ale wielu machnęło ręką, bo przecież było dobrze. Dzisiaj jest jak jest i zachęcam Was, żeby dla Was i dla Waszych dzieci po prostu mieć fajne, zdrowe podejście do finansów. Pozdrawiam.